Wesołe scenki i barwny korowód rozpoczął tegoroczne dożynki gminne, które zorganizowano w Przyworach. Mieszkańcy ośmiu sołectw tłumnie zaprezentowali się z tym, co najlepsze.
Przyjechaliśmy z cycoliną, która nas ma rozgrzać. Nie ma węgla, prąd drożeje, więc mamy cycolinę, która nas rozgrzeje.
Ja się bardzo cieszę, że tyle ludzi wzięło udział w korowodzie, biorąc pod uwagę, że tak naprawdę decyzja o dożynkach zapadła trzy i pół tygodnia temu, to chylę czoła przed ludźmi, że się przygotowali. Fajnie się spotkać, porozmawiać, zobaczyć, co słychać u mieszkańców gminy, sołectwa.
Ja im tylko życzę tego, żeby przetrwali ten następny chyba ciężki rok, bo z tego, co widzimy po nawozach, paliwach i tym, czym rolnicy muszą operować, no to nie będzie to łatwe zadanie.
Takich tłumów dawno nie było. Cała społeczność spotkała się w jednym miejscu, by uroczyście świętować tegoroczne zakończenie żniw.
Bardzo dużo czerpiemy od rolników, my może ich tam nie, gdzieś tam nie, może nie widzimy bezpośrednio przy pracy, ale to jest różna praca, malutka, czasem większa, a wszystko tak naprawdę jest dla ludzi, dla, to, dla tych ludzi, którzy będą z tego czerpać. Od pola, przez zboża, przez kartofle, ziemniaki, jakieś jeszcze inne rzeczy, no po, po różnego rodzaju pszczoły, ule, miody, wszystko jest dla, dla ludzi.
Święto plonów to tradycyjne podziękowanie za zebrane plony. Dla gospodarzy nie był to łatwy rok.
Szanowni Państwo, ja obiecuję, że na pewno ten chleb podzielimy tutaj wspólnie równo.
Najpierw była susza, jaka była, teraz jesień, jest następny problem, bo po prostu pozalewało, jeśli spadło trzysta litrów na metr kwadratowy, no to wiadomo, czym to grozi.
Podczas dożynek mogliśmy obejrzeć wspaniałe korony. Oceniono korowody, scenki oraz przystrojone posesje.
Zawozy, pierwsze miejsce, gorąca cycolina z Przywór, drugie miejsce, zimowe koła opałowe, wóz z Kosorowic, Raszowianki skubały pierze, jakąś herbaciarnię tam prowadziły.
Radość z dożynek była wielka. Gospodarze stanęli na wysokości zadania, mimo krótkiego czasu na organizację. Wspomnienia zostaną na długo, a kolejne gminne święto plonów, miejmy nadzieję, już za rok.